Jak marketer sieciowy, czyli M L M-owiec, może pomóc światu? To będzie film bardzo osobisty, a też bardzo taki, który wydarzenia ostatnich dni mnie wpędziły w taką zadumę jako człowieka, jako brata, jako ojca, jako networkera też, jako zawodowca w naszej branży. Moi drodzy, w ostatnim czasie doszły do mnie w sposób internetowy, tutaj poprzez social media, tragiczne takie informacje dotyczące znanych mi bliżej lub mniej osób, ale osób, które były znane w świecie, w social mediów czy, czy telewizji i tak dalej. Pierwsza osoba, która odeszła z tego świata ostatnio, to jest Joka z Kalibra, z zespołu Kaliber czterdzieści cztery, na którym się wychowałem. To był, to był taki zespół, który bardzo dużo go słuchałem i tak dalej. I wcześniej odszedł Magik dawno temu, nie, nie wiem, jakoś z dziesięć lat temu, teraz nie, nie, nie przypomnę sobie, ale to nie ma znaczenia. Natomiast w tej chwili odszedł Joka. Nie wiem dokładnie, co tam było powodem, prawdopodobnie depresja, ale dokładnie w ciągu tygodnia czasu, plus minus, odeszły cztery osoby. D J Hazel, przyjaciel moich przyjaciół, Tomasz Jakubiak, znany bardzo też kucharz w Polsce, i chyba wczoraj informacja, że odeszła Sonia z hotelu Paradise, Sonia Szklanowska, o ile dobrze zapisałem sobie nazwisko. I to są takie bardzo przykre wiadomości, ale dlaczego mówię to w kontekście network marketingu w ogóle? I mam nadzieję, że słysząc ten przekaz, przekażesz go innym osobom. Dlatego, że dzisiaj na świecie mamy bardzo dużo różnych sytuacji i nie zawsze, mimo że jesteś znaną osobą, rozpoznawalną osobą, albo często jak nie jesteś, to w ogóle o tobie nikt nie wie nawet, ale już, już mówiąc o tych znanych osobach nawet, to te osoby nie zawsze mają tak różowo w życiu, jak się wydaje, że ktoś jest w jakimś programie Hotel Paradise, czy, czy jest znanym raperem, czy, czy nie wiem, muzykiem, aktorem, jak mamy przykład Robina e, Williamsa, który też e, prawdopodobnie e, przez depresję mm, zmarł po prostu, tak? I powiem Ci, ja też mam swoją osobistą historię, powiedziałem Ci. To jest zdjęcie mojej siostry, której już od ponad dziesięciu lat nie ma z nami. E, moja siostra Kasia, która w wieku dwudziestu lat z haczykiem odeszła z tego świata. I dlaczego ja Ci dzisiaj to nagrywam i dlaczego, do czego Cię chcę zainspirować? Otóż ostatnimi czasy dotarła do mnie fajna informacja, taka pozytywna akurat informacja, że jeden z naszych kolegów, networkerów opowiedział ze sceny, jak dzięki temu, że właśnie był w networku, dołączył do networku w momencie, kiedy miał bardzo duży kryzys. To był kryzys związany z finansami głównie, ale dołączył do, do tej branży i po prostu e, dzięki temu, że się odbudował, przebywał w, pozy- w pozytywnym środowisku, to przetrwał ten kryzys, tak? I powiedział na scenie, że uratowało mu to, mu to życie. I teraz chcę, aby ten przekaz poszedł dalej w świat, aby marketing sieciowy, e, czyli ta branża, którego, w której jesteśmy, e, pokazywała, że można robić dobre rzeczy w życiu. I teraz do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ten, ten, ten człowiek, który opowiedział tą historię, ma historię podobną do wielu liderów, osób, które doszły do czegoś w tej branży. Tak jak historia moja, gdzie ja z desperacji, kiedy moja siostra zmarła, postanowiłem zmienić swoje życie. Postanowiłem w życiu zacząć robić dobre rzeczy. Postanowiłem sam osiągnąć rezultat, e, ponieważ wiem, że w głównej mierze tu też chodziło na przykład w tej sytuacji mojej siostry, ale też w wielu historiach o finanse. Ja postanowiłem, że mimo, że nie pochodzę z, z rodziny, jak to się mówi, milionerów, to ja będę pierwszą osobą w rodzinie, która zapoczątkuje tą pozytywną zmianę, tą zmianę mentalną, tą zmianę, tą zmianę w ogóle podejścia do życia, czyli ja zapoczątkuję taką e, inną historię w życiu. Pójdę na inne tory, zacznę się innych rzeczy uczyć. I chodzi mi o to, że dzisiaj ty jako networker, jeżeli oglądasz to jako networker, mam nadzieję, że też cię zainspiruje. Jeżeli cię zainspiruje to wideo, to udostępnij je koniecznie swoim znajomym networkerom, bo ty jako networker odpowiadasz za, za to, że być może, uwaga, uratujesz komuś życie. Bo historia, którą opowiedział ten kolega nasz z branży, ze sceny, e, zainspirowała wiele osób i być może dzięki tej historii ten kolega uratuje komuś życie. Ale my w branży mamy masę takich historii i często o nich nie opowiadamy. I to jest twoja odpowiedzialność jako networkera, żeby te informacje siać dalej. Dlaczego? Bo jeżeli zachowasz ją, tą informację dla siebie, to uwaga, być może życia komuś nie uratujesz. Ja dowiedziałem się o marketingu sieciowym i to uratowało moje życie. Niestety było za późno już dla mojej siostry. Ja nawet nie wiedziałem wtedy, że branża marketingu sieciowego istnieje. Ale w jaki sposób i dlaczego miałaby branża marketingu sieciowego uratować życie wielu osób? Otóż W naszej branży jest masę osób, które na przykład doszły do siebie w tragicznej, podniosły się z tragicznej sytuacji zdrowia, były chore, zaczęły mieć świadomy mindset, zaczęły się lepiej odżywiać, lepiej dbać o siebie i tak dalej, zmieniły swoje nawyki i uratowały swoje życie od strony zdrowia. Ktoś inny na przykład miał depresję, bo nie wiem, bo nie miał dookoła siebie sprzyjających osób, być może miał toksyczne środowisko, być może rodzina, być może mąż, żona, bliscy ciągle tylko mu kwakali nad głową, że się to nie uda. Być mo- i, i teraz pytanie, czy znasz takie osoby? Napisz mi w komentarzu. Napisz mi w komentarzu, co tobie zmienił marketing sieciowy. Jeżeli oglądasz to wideo, napisz proszę, ja będę wiedział, że, że to wideo ma, ma sens, że chociaż je, jeżeli chociaż jedną osobę uda się uratować tym filmem, to ja chcę, chcę, żeby to się, to się po prostu wydarzyło. Chociaż jedna osoba. I bo to, dla tej jednej osoby będzie miało to znaczenie. Więc udostępnij ten film swoim znajomym, networkerom, a może normalnym znajomym. I teraz zobacz, być może ktoś jest samotny, być może ktoś nie ma wsparcia. I nagle w network marketingu, ponieważ tutaj są osoby myślące w tym samym kierunku, odnajdzie się jakaś przyjazna dusza. Może tej osobie uratuje życie ta, ta przyjazna dusza, bo jest wspierające środowisko. A być może takich już najbardziej przyziemnych, po prostu finanse się zmienią komuś, tak? Ja zaczynałem tą branżę, jak miałem dwieście tysięcy złotych długu i doszedłem do sytuacji, kiedy z tych długów przez dziesięć lat je spłacałem, komornicy, e, po prostu listy ciągle, moja mama do, otrzymywała te listy, moja siostra to widziała, e, gdzie ja już nie mieszkałem w miejscowości, gdzie te listy przychodziły, a tam byłem zameldowany, bo nie chciałem, żeby mnie komornicy namierzyli. A i dziesięć lat to, to robiłem, spłacałem swoje długi i byłem też zdesperowany. Byłem, e, mieszkałem w kawalerce, gdzie były spuszczone żaluzje, tak żeby właściciel mieszkania nie wiedział, że ja jestem, ponieważ e, nie miałem na czynsz na mieszkanie. Ale postanowiłem to zmienić i, i teraz mam nadzieję, że ta historia też zainspiruje ciebie, być może ciebie, być może kogoś innego. Ale najważniejsze jest to, żeby e, po prostu dzielić się tymi historiami, bo pamiętaj, że nie uratuje życia nikomu ta historia lub podobna do tej historii, które być może masz w swojej firmie. Uwaga, jeżeli nikomu tej historii nie przedstawisz. Jeżeli ty komuś tej historii nie wyślesz, nie pokażesz, nie, nie zainspirujesz, nie mówię, że to moją, ale, ale yy, masz pewno, pewnie w swojej firmie takie historie. Więc nie uratuje życia nikomu ta historia do momentu, dopóki ty tej historii komuś nie udostępnisz. Więc jeżeli otwórz oczy, powiem tak, jeżeli widzisz, że ktoś jest w słabej sytuacji, czy to finansowej, czy to mentalnej, czy to zdrowotnej, to zacznij działać w tej branży, bo jeszcze raz powtórzę, możesz zmienić życie ludzi. Nawet jednej osoby, będziesz mieć plusik w niebie, że tak powiem, ale nigdy nie zmienisz życia innej osoby, jeżeli nie przekażesz tej informacji dalej. Więc żeby to już było enough, żeby to, to, to było koniec tych, tych smutnych wiadomości, które czytamy co jakiś czas w social mediach, że ktoś znany, czy mniej znany, czy ktoś z rodziny, tak jak moja siostra, odchodzi z tego świata właśnie przez depresję, ponieważ nikt nie zauważył w porę sygnału odpowiedniego. Zainspiruj te osoby historią, którą masz wokół siebie. Otwórz oczy na te historie i dziel się nimi jak najczęściej. Mam nadzieję, że ta historia do Ciebie dotrze, że Cię tutaj w serduchu zainspiruje. Jeżeli chcesz więcej takich historii, obserwuj kanał marketing sieciowy kropka p l na Facebooku, na YouTubie czy na stronie marketing sieciowy kropka p l, ponieważ robię tutaj wywiady z osobami z naszej branży i takich historii pojawi się w najbliższym czasie jeszcze więcej. Wszystkiego dobrego. Trzymam kciuki. Mam nadzieję, że Ty masz swoją historię. Napisz mi, jaka historia była przełomem dla Ciebie. Napisz mi w komentarzu, jak widzisz to wideo. I do zobaczenia na plażach świata z pozytywnymi osobami i z osobami, które poszły do góry, które być może miały trudności, ale ktoś kiedyś opowiedział im historię lub pokazał im historię. Wszystkiego dobrego. Tomasz Damian z marketing sieciowy kropka p l. Cześć.